Hej, właśnie Kasper, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nagrywam to o 1:20, bo UFC wstawiło ogłoszenia gali UFC 326, która odbędzie się 7 marca, a main eventem jest Max Holloway kontra Charles Oliveira. To jest po prostu niesamowite. Dostajemy walkę, która była spekulacją, że ją dostaniemy, ale na gali numerowanej 324. Już 7 marca, oczywiście 2026, zobaczymy pojedynek Charles Oliveira z Maxem Hollowayem na gali 326. 7 marca. Powtarzam się, ale no jest dla mnie szok. Fajna walka, na razie najlepsza z tych main eventów, które są. Oczywiście w nowym roku, mówię, nie licząc teraz tej gali, co będzie. No to to jest najlepszy main event do tej pory ogłosili, no bo nie oszukujmy siebie, Pimblett Gaethje nie jest jakimś ciekawym main eventem, jedynie będzie ciekawym, jak Gaethje pokona Pimbletta. Lopez Volk, no to wiadomo, jaka to jest ten walka, chociaż jakby dodali na tą galę Murphy, Evloev, znaczy Evloev właśnie Murphy, o właśnie, w sensie nie tytuł, tylko pretendenta, to w sumie ten gala by, ten main event, tylko main event ratowałby tą galę, tym bardziej co main event, ale 326 po prostu nas zaskoczyło. UFC z nocy na nocy wstawia nam kolejne ogłoszenia co do gal. No teraz podejrzewam, że dopiero ogłoszenie na kwiecień dostaniemy pewnie gdzieś tak w okolicach pewnie stycznia, coś takiego jak po gali 324, no bo jednak co by nie mówić, wiadomo, teraz już ogłosili nam trzy gale i to jeszcze przed grudniową galą, czyli 323, która odbędzie się właśnie z soboty na niedzielę. Jestem po prostu w szoku, co to się stało. Jestem w szoku, bo to ogłoszenie, ja już miałem sobie iść spać, a okazuje się, że takie ogłoszenie się pojawiło. UFC różnie to wrzucał o północy, o pierwszej, teraz trwa konferencja. Znaczy, no tak, w sumie konferencja przed 324, która będzie się 24 stycznia. Jedynym minusem tej gali jest to, że gala właśnie z 31 na 1 lutego, czyli UFC 325, mamy właśnie z 31 na 1 luty, a później czekamy miesiąc i tydzień, aż będzie gala 326. Oczywiście na gali 325 i 326 nie ogłosili jeszcze pojedynki, znaczy nie ogłosili co-main eventów, co trochę smuci, bo raczej będę musiał dwa filmy nagrywać, ale miejmy nadzieję, w sumie też jest za wcześnie ogłoszenia. Myślę, że powinni to zrobić po gali 323 albo po gali 324, ale jako ja fan UFC nie narzekam. I to, no w sumie tyle, to by było na tyle, nie będę się z wami rozgadywał, no bo co mogę wam powiedzieć, no Charles Oliveira Holloway, Charles Oliveira kontra Max Holloway 7 marca.
Na UFC 326 gwarantowany main event, podejrzewam, więc tyle. Na pewno tym finale będę typował oczywiście, ale do marca to jeszcze kupa czasu. Na razie przed nami 323 w tą sobotę. Więc to było na tyle dzisiejszego odcinka. Widzimy się już w następnym. Trzymajcie się, cześć.